Dobry kochani, a więc czas na nasze kolejne spotkanie. Inflacja, jedni mówią, uwaga, mocno przyspieszyła, ceny w lipcu wzrosły w porównaniu do czerwca bardzo dużo i wynosi teraz 4,2 punktu procentowego, ola Boga, o Jezu, w ogóle i tak dalej. Ale to, co prognozowano, było wyższe, to po pierwsze, a po drugie, no, będziemy mieli zawirowania, to nie ma co udawać, że będzie inaczej. Przede wszystkim wzrosły w czerwcu ceny energii i to no, dość dużo, nic z tym nie zrobimy za specjalnie. Wzrosły, zdaje się, o 11,8% miesiąc do miesiąca w kategorii energia, to były podwyżki cen prądu i gazu. No to wiadomo, że w tym koszyku inflacyjnym, który GUS układa, no ma to swoje znaczenie. W zeszłym roku ten wzrost wynosił 2,6%. Poza tym są podwyżki cen wody i ścieków. Są też inne rzeczy, które odpowiadają za ten kolejny jakiś tam dodatkowy wzrost. Spadły raczej ceny żywności trochę. No i nie zmieniły się ceny paliw jakoś za specjalnie. I głównie jednak zmiana inflacyjna, ten wzrost, no to są zmiany cen energii. Wzrost cen wody będzie pojawiał się raczej w kolejnych miesiącach. Ta inflacja bazowa w ujęciu rocznym przyspieszyła o jakieś 0,1, 0,2 punktu procentowego z 3,6 do 3,7, 3,8 punktu procentowego. No i to nadal jest w okolicy celu inflacyjnego. Znaczy ja czekam na obniżki stóp procentowych, ale rozumiem, że teraz nikt takiej decyzji nie podejmie. Najwcześniej to będzie jesienią. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja czekam, bo moja rata kredytu za dom jest ogromna w tej chwili wciąż i wynosi prawie 4000 zł. To jest mnóstwo kasy. A przed podwyżkami stóp procentowych wynosiła 2000 zł, a więc czekam na to bardzo, żeby te kredyty spadły i też, żeby było więcej pieniędzy w obiegu, no ale rozumiem, że to może przyspieszyć inflację, więc ta decyzja jest trudna. No dobra, to zostawmy. Dzisiaj news dnia to jest co? Ano to, czy PiS straci swoją subwencję wyborczą, to znaczy, czy pieniądze należne partiom politycznym po tym, jak osiągną określony wynik polityczny, będą się im należały, czy nie. Zarzuty oczywiście są poważne, dotyczą tego, że wykorzystywali pieniądze różnego typu do prowadzenia kampanii, co nie powinno się wydarzyć, czyli chodzi o Fundusz Sprawiedliwości, chodzi o organizowanie pikników z okazji 800+ i tak dalej, i tak dalej. I ja myślę, że ten zarzut nawet może być prawdziwy, tylko pytanie, czy to jest przesłanka do tego, żeby cofnąć subwencję wyborczą. Moim zdaniem nie i moim zdaniem mimo ogromnych nacisków politycznych ze strony polityków Koalicji Obywatelskiej, PSL-u, Trzeciej Drogi, głównie Lewicy i Koalicji Obywatelskiej, coś takiego się wydarzy. Moim zdaniem nie. To po pierwsze. Po drugie, gdyby tak było, to wszyscy musieliby stracić subwencję wyborczą. Ja mieszkam na Mazowszu i pamiętam, jak marszałek województwa Adam Strusik reklamował się, mówiąc, że bezpieczeństwo dzieci jest najważniejsze. Było wielkie zdjęcie Strusika, bezpieczeństwo Mazowsze, bez związku oczywiście z wyborami, które akurat się zbliżały i ta sytuacja powtarza się od lat. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy przed wyborami, kampania wielka billboardowa Wygramy, sugerująca, że zwycięży no, ta demokracja, liberalizm, wolność, a nie ten zamordyzm kaczystowski i tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę wszystkich można by się przyczepić. Sposób finansowania polskich wyborów jest w ogóle dramatyczny i to jest w ogóle bez sensu. Oczywiście pomysł na to, żeby były subwencje, jest trudny, bo my płacimy partyjniakom, ale też ma jakiś sens i wprowadzał go Kaczyński, bardzo za nim optował, dlatego że przez to partie nie szukają pieniędzy na zewnątrz, czyli nie wychodzą, nie proszą o to, żeby im dawać, no bo nie wiadomo, kto będzie im chciał dać te pieniądze. Raczej nikt za darmo im kasy dużej nie da, tylko czegoś by oczekiwał, a w ten sposób jest szansa, że te propozycje korupcyjne będą jednak trochę mniejsze i słabsze. Donald Tusk, słuchajcie, zaginął. I to jest też ważna informacja. Zginął Donald Tusk, nie ma polskiego premiera, no są wakacje, może wyjechał na urlop, słuchajcie, gdzieś tam po Bajabongo sobie lata, pływa i nurkuje, czy ze swoją ukraińską asystentką społeczną, tego nie wiem, chociaż takie podejrzenia niektórzy wysnuwają. Natomiast generalnie Tusk ma to do siebie, że znika w sytuacjach bardzo trudnych. Czyli katastrofa smoleńska, Tusk zniknął, jakieś poważne rzeczy, Tusk znika i teraz mamy awanturę związaną z jego asystentką. Zatrudnił asystentkę. Ja o tym wspominałem, że nie będę o tym mówił, no ale te są poważne zarzuty czy wątpliwości różnego typu. A więc jedną z jego społecznych asystentek jest pochodzenia ukraińskiego młoda kobieta, która robi sobie wyzywające zdjęcia, wrzuca je do internetu na takim rosyjskim Facebooku, czyli w Kontakcie, podawała dalej posty znajomych, którzy chwalili napaść rosyjską na Ukrainę. Jej rodzice urodzili się, i ona zdaje się chyba też na Dolnym Śląsku, tam gdzie stacjonowały wojska radzieckie. No podejrzane to jest oczywiście, nie trzeba być jakoś specjalnie przebiegłym, żeby myśleć, że to może być zorganizowana akcja służb rosyjskich, białoruskich albo jakichkolwiek innych, które chcą mieć dostęp do polskiego premiera, a nie chodzi tylko o kobietę, która dobrze i ciężko pracuje i jest młoda i operatywna. Zobaczymy. Ale Tuska nie ma, słuchajcie. Jak to jest, że facet, który jest premierem, jak jest trudna sytuacja, chowa głowę w piasek i nie jest w stanie nic załatwić. No i tak już sobie myślę, że właśnie Tusk się schował, a jednak napisał na Instagramie, słuchajcie, chwilę temu. W sumie nie wiadomo, co było głupsze, komentarz pana Babiarza czy decyzja jego przełożonych. W obu przypadkach olimpijski poziom. No i to jest taki sygnał pewnie, żeby Przemkowi Babiarzowi odpuścić i może jednak, żeby go przywrócić. On sam tego nie komentuje za specjalnie. Są listy w jego obronie, bla bla i tak dalej. No to znaczy, że już chyba wróci. Tusk odwraca kota ogonem, oczywiście o asystentce nic nie będzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Co bym, słuchajcie, wam chciał jeszcze powiedzieć. Podatki będą rosły, o tym też już wspominałem jakiś czas temu, ale to też chyba żadne zaskoczenie. Te podatki na razie będą to podatki pośrednie, generalnie, czyli nie będziemy ich płacili my bezpośrednio teoretycznie, chyba że palimy papierosy. Paczka papierosów, o tym też już mówiłem, ma kosztować docelowo około 27 zł. Teraz chyba kosztuje 12, 14, 15 mniej więcej. Ja pamiętam jeszcze, jak były po 5 zeta.
Jak byłem na pierwszym roku studiów i jeszcze mi się zdarzało podpalać papierosa, a teraz jak ktoś podpala sobie, to za 3 dychy będzie musiał kupować ramkę szlugów, to naprawdę dużo. Więc wiadomo, że będzie kwitł przemyt z Białorusi, a to jest jedna z metod żywienia się państwa białoruskiego, przemyt papierosów i produkcja ich nielegalna na terenie Białorusi i przemyt, to robią służby białoruskie. To jedna rzecz, a druga rzecz, no będą se młodzi i starsi ludzie skręcali sami te szlugi chyba, tak jak na zachodzie się dzieje przy tych cenach, które tam są. Zobaczymy, ale na pewno coś się wymyśli, to tak sobie myślę. Podatki poza tym będą rosły, akcyza na papierosy to jest tylko jedna rzecz, ale wzrosną na przykład koszty paliw, o którym też już sobie mówiliśmy, i nie wiem, akcyzy na różnego typu inne rzeczy będą rosły. W związku z tym, no, my tego tak naprawdę teoretycznie mamy nie odczuć, ale to wszystko do nas trafi. Jak to jest, że tych pieniędzy w budżecie jest tak mało, w zeszłym roku było ich tak dużo, a teraz dopiero zadłużamy tak bardzo Polskę, przynajmniej oficjalnie. Bardzo jestem ciekaw, czy ktoś z tego wyjdzie. Słuchajcie, temat aborcji, który jest wiecznie żywy. Lewica oczywiście uważa, że Polacy nie powinni podejmować tej decyzji, tylko powinny to zrobić polityczki kobiety z lewicy, czyli że aborcja powinna być powszechnie dostępna. PSL uważa, że Polacy chcieliby przeprowadzenia referendum w tej sprawie i oni przeprowadzili badania, z których wynika, że 63% Polaków chciałoby takich badań, chciałoby takiego referendum. Ja myślę, że to byłoby dobre rozwiązanie. Niech Polacy się wypowiedzą i ten temat zniknie w końcu raz na zawsze. I nie wiem, szczerze mówiąc, czy Polacy będą przeciwko aborcji, bo przypuszczam, że PSL konserwatywny w swojej naturze myśli sobie, że Polacy będą przeciwni, ale nie wiem, szczerze mówiąc, czy tak będzie. Może będą za i może tak trzeba będzie zrobić, żeby uwzględnić jednak te wyniki takiego referendum i uznać to, co Polacy będą chcieli, żeby uznać. Tak w sumie powinno być. Czy koalicja się rozpada z tego powodu światopoglądowego? Nie, rozpada się wcale, tam nic się nie będzie. Jeżeli słyszycie jakieś głosy, ktoś mówi, że o trzeszczy w koalicji, może tam się coś rozpadnie, a Konfederacja wejdzie do rządu z PiS-em, nie wejdzie. Nic takiego się nie będzie działo, to w ogóle o tym, co możemy zapomnieć tak naprawdę. Nic się zupełnie nie będzie działo w tym temacie. I jeszcze jedna, słuchajcie, rzecz na koniec. Mówiliśmy sobie jakiś czas temu o PKP Cargo. W sieci krąży taka notatka służbowa z PKP Cargo. Jeden z pracowników ją napisał do swoich przełożonych o tym, że wczoraj przed południem do zakładu w Lublinie, do hali magazynowej wszedł pracownik prawdopodobnie DB Cargo, czyli Deutsche Bahn Cargo, w kamizelce, mówiącym z niemieckim akcentem. Pytał się, czy może porobić trochę zdjęć lokomotyw i tego, co jest w środku. Daleki jestem od spekulacji i wiem oczywiście, czemu to ma służyć, temu, że wzburzymy się i stwierdzimy, że na pewno będzie sprzedana cargo Niemcom, którzy nam tu przejmą, ale ja pracowałem kiedyś w cargo, nie takie rzeczy widziałem i nie zdziwiłbym się, gdyby to była ustawka i nikt taki wcale nie przyszedł, a chodzi tylko o wzburzenie opinii publicznej, więc nie wiemy tego, ale warto trzymać rękę na pulsie, a więc nie dajmy się Niemcom, ale w ogóle nikomu się nie dajmy. Róbmy swoje. Do zobaczenia do jutra.